Kochani, to jest mój drugi dzisiejszy zbiór prawdziwków. Dzisiaj jest ich troszeczkę więcej. Już zaraz dodam czosnku, a potem cebulki. Zamieszałam. Jaje lekko podsmażam na oleju z oliwek. Czosnek jest już dodany i teraz cebulka. Już cebulka dodana. No. Zaraz zamieszam. I oczywiście później troszkę soli i pieprzu. Przykryję na chwilę. Znowu zamieszać. I jak grzybki się już tak porządnie zetną z cebulką, zeszkloną, to wtedy dodaję odrobinkę wody, a potem troszeczkę śmietanki. O, widzicie? Dodałam troszeczkę wody, dwa listki laurowe i niech się jeszcze podduszą 5 minut, a na koniec śmietanka przyjdzie. Tak to wygląda teraz. To jest sama woda. Ona się troszeczkę wygotuje, troszeczkę. I wtedy dodam śmietanki i będzie już gotowe. No pięknie, pięknie. Oczywiście do tego będzie sałata, sałatka. O. Sałata zielona. O, rach, ciach, ciach. Wkroję jeszcze ze dwa ogóraski konserwowe. O, spójrzcie, zaraz wymieszam. Aceto balsamico dodam, troszeczkę oliwy z oliwek, trochę soli i cukru, sól himalajska, drobno mielona i troszkę oliwy z oliwek. Ja w tym przypadku nie dałam cebuli krojonej, bo miałam pokrojony szczypiorek, co nie znaczy, że nie wolno dodać. Śmietanka do zabielenia grzybków już czeka. Śmietanka dodana. Słuchajcie, pychota.